Margo była szczęśliwa, ponieważ wyszła za mąż za swojego ukochanego Borysa. Czekało ją wspaniałe przyszłość, dobrobyt, mieszkanie i samochód. W następnym roku planowali wyruszyć w podróż na ogromnym statku oceanicznym. Margo żyła tymi marzeniami i nawet zaczęła uczyć się angielskiego, który zupełnie jej nie interesował w szkole. Po powrocie z Grecji, gdzie spędzili miesiąc miodowy, a raczej tydzień miodowy, zajęła się urządzaniem nowego mieszkania, które kupili jeszcze przed ślubem. Po miesiącu kobieta poczuła się źle i pomyślała, że zbyt się zaangażowała w remont, który już dobiegał końca. Wieczorem zemdlała i Borys wezwał karetkę. Nie martwcie się tak, powiedział lekarz, patrząc na Borysa z uśmiechem. Ta dolegliwość minie za dziewięć miesięcy, a tymczasem potrzebujecie spokoju, spacerów i zdrowego snu. Nie zrozumiałem, co masz na myśli, że minie za dziewięć miesięcy. A Margo od razu zrozumiała, o co chodzi. Gratuluję, tato, lekarz podszedł do Borysa i uścisnął mu dłoń. A pani, mamo, niech pani o siebie dba. Nie, nie jestem na to gotowa, pomyślała kobieta, nerwowo gubiąc chusteczkę. To znaczy, że żadnego rejsu przez wiele lat. To uwięzienie w czterech ścianach, wieczny krzyk wrzeszczącego dziecka, pieluszki, pieluchy, butelki. Nie. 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 Lekarz odjechał, a Margo zaczęła rozmowę od dalekich tematów. Opowiadając o tym, jaki interesujący rejs znalazła, jaki wspaniały statek i koszt kajuty, to wszystko wspaniałe, kochanie, ale na razie będziemy musieli odłożyć tę podróż na nieokreślony czas. Sama rozumiesz, że dziecko wymaga czasu. Przynajmniej przez dwa lata nie będziemy mogli wyruszyć w dalekie podróże, przytulił żonę, łagodnie powiedział Borys. Nie chcę rodzić, teraz nie jest na to czas. Myślałam, że będziemy żyć pięć lat bez dzieci, dla siebie. Będziemy cieszyć się naszą miłością, a tu taki niespodzianka. Borys był zdezorientowany. Wstał i zaczął mierzyć pokój krokami, pocierał twarz i zatrzymał się przed Margo. Nie wymyślaj. Jeśli zrobisz aborcję, odejdę od ciebie, jednym słowem, rozwód. Więc nalegasz? Tak. Nalegam, rodź. Nie rozumiem, Margarito, czego ci brakuje. Zobacz, jakie mamy wspaniałe mieszkanie, wszystko jest, dużo miejsca, już niedługo skończymy remont. Mamy dostatek, jest samochód, nie pracujesz, młoda, piękna, zdrowa kobieta. W końcu, jeśli się zmęczysz, zatrudnimy nianię. Margo uległa mężowi, ponieważ bardzo go kochała i nie chciała go stracić. Po trzech miesiącach okazało się, że spodziewa się nie jednego dziecka, a trojaczków. Macie trzech wspaniałych, zdrowych chłopców, powiedziała lekarka po U S G.
Chcecie zobaczyć? Nie, nie czuję się dobrze. Nadal mdłości? To się zdarza. Zadzwoń do męża, niech cię zabierze do domu. Tak zrobię, odpowiedziała doktorowi Margo. Chciała jak najszybciej opuścić tę poradnię pełną ciężarnych kobiet i matek z niemowlętami. Margo wyszła z gabinetu, przytłoczona i wyczerpana. Wewnątrz wszystko się w niej przewracało. Jedno dziecko to jeszcze nic, ale troje wrzeszczących, głodnych niemowląt. To koszmar. Rozpłakała się, siedząc na ławce w małym skwerku przed poradnią. O aborcji już nie było mowy, musiała rodzić. Kobieta czuła się beznadziejnie, wstała, zakręciło jej się w głowie i znów usiadła. Zadzwoniła do męża. Przyjechał po piętnastu minutach. Margo przekazała mu tę wiadomość. Borys był zachwycony, trzech synów, trzech bohaterów. Słyszysz, Margorito, nazwijmy ich Ilia, Dobryna i Aleszka. Kobiecie było to obojętne. Skinęła głową i wsiadła do samochodu. Nadszedł czas porodu. Margo urodziła łatwo, bez rozdarć, a maluszki okazały się zdrowe. Codziennie Margo płakała, stojąc przy oknie w sali. Wydawało jej się, że młodość odeszła i z kwitnącej młodej kobiety stała się staruszką. W jej wyobraźni pojawiał się obraz mamy małpy z znanego rysunku, która ciągle krzątała się po pokoju. To gotowała, to prała, to przewijała maluszków, to wychodziła z nimi na spacer, a one z kolei krzyczały, psociły i uciekały. Wieczorem biedna mama małpa bez sił padała na fotel i zasypiała. Nie chcę, nie chcę tak, szlochała Margo, ciągle przewijała w głowie fragmenty rysunku. Mamusiu, dlaczego pani płacze? Trzeba się cieszyć, a pani? Mimochodem zapytała salowa, która stale przecierała podłogi na korytarzach i w salach. A oto i wasz mąż, radośnie zauważyła pielęgniarka, patrząc przez okno. Doprowadźcie się do porządku, bo wyglądacie niezbyt dobrze i źle zapięty jest szlafrok. Tak, to Borys przyszedł, pomyślała rodząca, rzucając się do lustra. Doprowadzała się do porządku, czesała, zapinała na nowo szlafrok i lekko podmalowywała rzęsy. Borys był zachwycony i przytulił Margo, przyciągając ją do siebie. Jak za tobą tęskniłem. Borek, posłuchaj, chciałam powiedzieć, że postanowiłam zabrać do domu tylko jedno dziecko, a dwoje innych zostawić w szpitalu. W końcu jest wiele rodzin, gdzie kobiety nie mogą zajść w ciążę. Borys odsunął się od Margo i spojrzał na nią ze zdumienia. Wydawało mu się, że żona postradała zmysły. Ty chyba żartujesz, że mam zostawić naszych synów w szpitalu i oddać obcym ludziom? Chyba całkiem zwariowałaś. Tak postanowiłam, tak postanowiłam, tak postanowiłam, powtarzała jak dzięcioł, próbując dotrzeć do Borysa. Borys, zdając sobie sprawę, że Margo teraz jest ciężko, złagodził ton. Margosia, kochanie, uspokój się, to nasi synowie.
Nasza krew i ciało. Jeszcze nieraz pożałujesz, że tak mówiłaś o swoich dzieciach. Wezwałem mamę, ona ci pomoże, damy radę, nie martw się. I znów ją przytulił, Margo płakała gorzkimi łzami. Za co mam takie kara? Myślała w sobie. W końcu kobieta pogodziła się z tym, że nie ma innego wyjścia. Po wypisie Margo stała się obojętna, nie okazując zainteresowania dziećmi, siedząc przed telewizorem lub przy oknie. Kiedy maluszki zaczynały krzyczeć, zakrywała uszy dłońmi. Całą odpowiedzialność na siebie wzięła Emma Siergiejewna, matka Borysa, która właśnie przeszła na emeryturę. Ale jej sił nie wystarczało, chociaż była energiczną i zwinną kobietą. Zachowywała się powściągliwie wobec synowej, starając się jej nie obciążać, mając nadzieję, że Margo odzyska siły i obudzi się w niej instynkt macierzyński. Jednocześnie Emma Siergiejewna bardzo martwiła się o syna, który cierpiał z powodu zaistniałej sytuacji, ale dokładał wszelkich starań, aby nikt tego nie zauważył. Każdego wieczoru, kiedy udawało się znaleźć chwilę na odpoczynek, Emma Siergiejewna modliła się za syna, wnuków i synową. Potem znów zagłębiała się w obowiązki praktycznie do północy. Minął miesiąc. Chłopcy stopniowo dorastali, wymagając coraz więcej uwagi. Emma Siergiejewna coraz częściej zaczęła prosić synową o pomoc. Nie wytrzymała, spakowała rzeczy i ogłosiła, że odchodzi. Jestem młodą kobietą, podkreśliła słowo młodą. Muszę żyć, a nie zamykać się w tych czterech ścianach. Odczuwam wstręt, przebywając w pobliżu tych wiecznie krzyczących dzieci. Nie chcę poświęcać na nie ani minuty swojego czasu. Borys i Emma Siergiejewna byli w konsternacji. Próbowali przekonać kobietę, aby została, mając nadzieję, że wleją w nią pewność, że wszystko się ułoży. Ale ich słowa nie docierały do serca Margo. Ona już znajdowała się w innym świecie, pełnym radości i przyjemności. Gdybym wiedziała, że będę mieć trojaczki, na pewno dokonałabym aborcji. To ty nalegałeś na porody. A teraz oskarżasz mnie o egoizm. Zejdź mi z drogi. Młoda kobieta odepchnęła męża i dosłownie wybiegła z nienawidzonego mieszkania. Masz poporodową depresję, to się zdarza, wszystko będzie dobrze, wierz mi, krzyczał za nią Borys. Nie odchodź. Każdego dnia mężczyzna czekał na Margo, ale ona nie wracała. Już, synku, zbierz się, musisz zaakceptować, że zostałeś sam z trzema małymi dziećmi. Naszym zadaniem teraz jest znalezienie mamki, a być może i nie jednej, oraz pomocy niani. Nianie znaleźli szybko, ale z mamkami było trudniej, ale i ten problem rozwiązali. Stopniowo wszystko zaczęło się układać. Borys ożył, a dzieci rosły. Margo nie było w domu pół roku.
W tym czasie życie rodziny znów się ułożyło. Emma Siergiejewna i niania Tatiana Wiktorowna znalazły wspólny język, sprawy potoczyły się sprawnie, gospodarstwo stało się bardziej uporządkowane. Chłopcy dorastali, byli spokojni i uśmiechnięci. Borys tęsknił za Małgorzatą, ale nie pozwalał sobie na popadanie w przygnębienie. Emma Siergiejewna czuła ból syna, ale starała się nie dotykać ran, które wciąż krwawiły, czasami sama płakała, gdy nikt nie widział. Pewnego razu, gdy dzieci już spały, obiad został zjedzony, a naczynia umyte, domownicy usłyszeli cichy stukot w drzwi. Kto to może być? Zapytała Emma Siergiejewna. Sprawdźmy, odpowiedział Borys, wstając z kanapy. Za otwartymi drzwiami stała ona, Margo. Wróciłam. A czy my ci jesteśmy potrzebni? Wiesz, miałam poporodową depresję, nie mogłam znaleźć sobie miejsca. A teraz znalazłam. Tak, moje miejsce jest tutaj, z tobą i dziećmi. Przepraszam cię, proszę. Kto tam? Zapytała Emma Siergiejewna. Margo, wróciłaś. Wejdź, nie stój w progu. Jak się cieszę, że cię widzę. Mamo, nie wtrącaj się, proszę cię. Borys lekko odepchnął Margo i zatrzasnął drzwi. Synku, tak nie można, tam jest zimno. Przywróć ją. Ona jest zdrajczynią, nie ma tu miejsca. Jak to, Borys? Przecież to matka twoich trzech wspaniałych synów. To ona je urodziła. Przepraszam, Margo. Po co ukrywać przed sobą, że kochasz ją całym sercem? Widziałam, jak cierpiałeś przez cały ten czas. Zrozum, dzieci potrzebują matki. Tylko gdy będziecie razem, wasze dzieci i wy sami będziecie szczęśliwi. Emma Siergiejewna powiedziała to jednym tchem i rozpłakała się. Matka i syn stali przy oknie i patrzyli, jak Margo, zgarbiona, siedziała na ławce przed wejściem. Emma Siergiejewna nie wytrzymała i postanowiła zejść na dół. Stój, mamo, ja sam. Borys założył kurtkę i szybko zszedł. Margo, chodźmy do domu. Dziewczyna wstała, było widać, że bardzo zmarzła. Borys, powiedziała i rzuciła mu się na szyję, całując jego twarz. W domu, nieco ogrzana, poszła do sypialni chłopców i cicho pocałowała każdego po kolei. Dziękuję wam, Emma Siergiejewna, że nie zostawiliście Borysa i chłopców, że przez cały ten czas im pomagaliście. Emma Siergiejewna objęła kobietę i pocałowała ją w obie policzki. Każdy z nas ma nie tylko prawo do szczęścia, ale i prawo do popełnienia błędu, powiedziała Emma Siergiejewna. Życie rodziny się odmieniło, przyszło do niej szczęście. Margo szczerze kochała swoje dzieci i o nie dbała. Między małżonkami panowała harmonia, a ona starała się dogadzać swojemu mężowi.
Czyniąc jego życie lepszym. Emma Siergiejewna z czasem wróciła do domu. Dzieci dorastały, były mądre, uśmiechnięte i spokojne. Nikt już nie wspominał wydarzeń z dawnych lat.